Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana.
W dzisiejszej Ewangelii widzimy, że Maryja po usłyszeniu tych słów, które zwiastował jej anioł, od razu wybiera się do swojej krewnej Elżbiety. Dowiedziała się, że jej krewna Elżbieta, która przez tyle lat oczekiwała dziecka bezskutecznie, teraz rzeczywiście jest tą, która oczekuje dziecka.
Mało tego, wybrała się z pośpiechem, z wielką, ogromną radością. Pod napełnieniem Duchem Świętym doznała wielkiej radości i tą radością chciała się podzielić z najbliższą krewną. Pragnęła także otrzymać wsparcie. Warto zaznaczyć, że droga, którą szła, była trudna, była długa, ale jednak nie zatrzymała się, poszła.
W tej bliskości świąt widzimy Maryję, która pozostawia swoje miejsce, gdzie cały czas żyła i udaje się właśnie do Elżbiety. To jest ten czas szczególny, czas, kiedy po zwiastowaniu anioła pragnie przekazać tą swoją radość, podzielić się tą radością właśnie z Elżbietą. Wie, że jest jej również potrzebna. Natomiast jak wygląda to w dzisiejszym świecie? Przenieśmy się na moment do centrum świata, przenieśmy się na moment do centrum miasta, aby zobaczyć, jak żyje świat, jak żyją ulice, jak żyją współcześni ludzie. Czy jest tam właśnie ten element poszukiwania, oczekiwania, przygotowania się na przyjście Jezusa.
Jesteśmy w centrum miasta. Za nami widzimy dekoracje świąteczne, które wskazują, że mamy już blisko święta. Widzimy też, że miasto ma swój rytm świąteczny. Za nami widzimy samochody tych, którzy wybierają się na najlepsze promocje. Wiadomo, że w tej chwili w marketach, w różnych sklepach, w sieciach handlowych mamy najlepsze oferty. To jest ten czas, kiedy wielu właśnie na ten czas czeka. W pobliżu są bowiem święta.
Oczywiście można spędzać ten czas właśnie w ten sposób, pędząc po sklepach, pędząc po marketach, ale trzeba się zastanowić, czy to jest ten największy sens tego, co się ma niebawem wydarzyć, bo przecież, jak sama nazwa mówi, Boże Narodzenie jest czymś wielkim. Bóg się rodzi i może warto, prócz tego wszystkiego, co jest wokół nas, doświadczyć także właśnie tej wielkiej wartości, tego świętego czasu, który daje wielką moc i wielką siłę. Dlatego może warto zatrzymać się na chwilę.
Wielu dzisiaj, kiedy widzimy, jest w świecie, spotyka się. Ale z kim się spotyka? Spotyka się z drugą osobą, która jest może osobą, która czeka w kolejce. To spotkanie nie ma charakteru spotkania z Bogiem, ale jest spotkaniem w jakimś tłoku, w kolejce. Czasami doskwierają też wielu korki, w których stoimy. Spotykamy się, ale często z dobrą ofertą. Gdzieś brakuje tego spotkania z Bogiem. Konsumpcja jakby zakrywa to, co jest istotą tych świąt. Spotykamy to i widzimy to w naszym otoczeniu bardzo często.
Właśnie te relacje, one są bardzo ważne. Te relacje w naszym życiu codziennym często bywają napięte z powodu właśnie tego braku czasu, który w nas się spotyka. A ten czas świąt niesie coś innego. To są inne relacje. Relacje doskonałe, relacje największej miłości z naszą miłością niedoskonałą. One mogą, te relacje największe, te relacje miłości mogą nas przemienić.
Gdy wpatrujemy się w to, jakim rytmem żyje świat, czasami trudno jest nam te relacje odnaleźć. Czasami trudno jest nam odnaleźć właśnie treść dzisiejszej Ewangelii. Nie umiemy zobaczyć tego Jezusa, który jest w natłoku tych wszystkich sytuacji, które gdzieś są jakby bez Boga. Widzimy bowiem dekoracje, to, co jest niby zwiastowaniem tych świąt, ale widzimy tutaj łosie, różne inne dekoracje, w których całkowicie nie ma tego Ducha Bożego. I często zastanawiamy się, gdzie tutaj jest Bóg. Widzimy, że ta sytuacja jest napięta, ludzie coraz szybciej gonią, dlatego że coraz bliżej święta, ale to spotkanie, takie jak jest w dzisiejszej Ewangelii, kiedy przychodzi właśnie Maryja, przychodzi do Elżbiety, gdzieś nie widzimy śladu w tym współczesnym świecie, który tak pędzi.
Jadąc tutaj na kręcenie tego materiału, spotkałem po drodze Mikołaja grającego na gitarze.
I takich symboli jest wiele, wiele, bardzo dużo i one przyćmiewają nam tą prawdziwą wartość. Rzeczywiście poszukujemy rzeczy różnych, przedziwnych i zagalopowujemy się w takie sytuacje, w których często nie umiemy się wyplątać. A jest coś bardzo prostego, coś takiego skutecznego, co niesie pokój, co niesie światło. To jest właśnie ten czas. I to może być też czas w relacji, spotkaniu z drugim człowiekiem. Oczywiście poprzez dotknięcie narodzonego Boga w nas.
Ważne jest postawienie pytania, jak w tej komercji, w całej tej oprawie, którą widzimy, nie utracić treści. Jak wejść i wprowadzić Ewangelię w nasze codzienne życie. I to bowiem, co widzimy wokół nas, często nam towarzyszy każdego dnia. To jest ta sytuacja, która jest tylko oprawą. Ale jak wprowadzić treść dzisiejszej Ewangelii, nad którą się pochylamy, właśnie w nasze codzienne życie? Jak Ci się wydaje?
No, nie jest to na pewno łatwe, ale to trzeba się zatrzymać. Żeby to zobaczyć, to trzeba się zatrzymać i wtedy otwierają się oczy. Przede wszystkim oczy serca, bo my mamy oczy, ale nie widzimy, mamy uszy, ale nie słyszymy. Gdy patrzymy sercem, dostrzegamy i zaczynamy słyszeć. Wyciągamy ręce, a nasze nogi kroczą tam, gdzie trzeba.
Potrzeba nam więc nieco innego klimatu. Potrzeba nam wyjść jakby z tej oprawy tylko i dotknąć treści, którą niesie Boże Narodzenie. Boże Narodzenie jako czas, w którym Bóg rodzi się w naszym życiu. Rodzi się w życiu każdego człowieka, dlatego że Jezus przychodzi do każdego człowieka, niezależnie czy ten człowiek zaprosi go, czy nie. Jezus przychodzi do każdego człowieka, rodzi się dla każdego i jest właśnie darem, zbawienie jest darem dla każdego człowieka. Potrzeba nam więc wyciszenia i dlatego potrzeba, żebyśmy z tego hałasu, zgiełku, z tego chaosu, który często nam towarzyszy w układzie oprawy tej świąt, wyszli w to miejsce, gdzie będziemy mogli zasłuchać się w tą treść, to, co jest istotą przekazu dzisiejszej Ewangelii, przekazu dotyczącego spotkania Elżbiety z Maryją. Maryja, która przychodzi do niej i mówi właśnie o tym, co dokonało się w jej życiu. Bliskość świąt Bożego Narodzenia wymaga, żebyśmy weszli w pewien klimat wyciszenia, żebyśmy pochylili się nad treścią Ewangelii, która tak wiele mówi nam o wielkich rzeczach, których Bóg właśnie dokonuje. Żebyśmy mogli tego dokonać, spróbujmy wejść w miejsce bardziej ciche, miejsce, w którym dużo lepiej usłyszymy to, co Bóg mówi do serca każdego z nas. Powróciliśmy z centrum do miejsca, gdzie możemy się wyciszyć, gdzie możemy bardziej zasłuchać się w to, co mówi Bóg.
Widzimy w dzisiejszej Ewangelii Maryję, która z wielką radością udała się do Elżbiety. To nie była radość związana z jakimiś zakupami, z jakimś wielkim posiadaniem, czymś nowym, czymś naprawdę oszałamiającym, ale ona z wielką radością udała się do Elżbiety. Chciała podzielić się z nią tą prawdą, którą przeżywała.
Tak, i Elżbieta przyjęła tą prawdę. Elżbieta również przyjęła tą wielką radość, bo przecież wykrzyknęła. Ona nie powiedziała tego swobodnie, ale wykrzyknęła te słowa, więc po ludzku ta radość była ogromna. Ale ta radość nie tylko była ludzka. Ta radość była efektem działania Ducha Świętego i jedna, i druga nim zostały obficie napełnione.
Widzimy tu spotkanie, które ma specyficzny charakter. Bóg spotyka się z człowiekiem i Bóg daje tutaj radość. Widzimy zarówno Elżbietę i Maryję, które są napełnione Duchem Świętym, ale mają w sobie tą wielką radość. Maryja zobaczyła potrzebę i wyszła spotkać się z Elżbietą. Nie pozostała w swoim miejscu zamieszkania, ale wyszła, bo chciała jej usłużyć. Czyli to spotkanie było spotkaniem służby, wielkiej radości.
Ogromnej radości, radości, która przemienia wszystko. Ja tu może pochwalę się tym, powiem pewne świadectwo. Ja także 22 lata temu przeżyłem prawdziwą Wigilię, prawdziwe Boże Narodzenie. 22 lata temu, kiedy wyznałem, że Jezus jest moim Panem i Zbawicielem, moje życie się zmieniło. Moje życie już jest pełne radości. Doświadczam wielu wspaniałych spraw, Bożych spraw i to niech będzie taką zachętą dla wszystkich, którzy może nie wiedzą, co mogą zrobić, ale gdy staniemy przed Jezusem z prawdziwym, otwartym sercem, On da nam wszystko.
To spotkanie z Jezusem przemienia zawsze nasze życie. Tak jak to spotkanie przemieniło Elżbietę, tak również każdego z nas może przemienić. Ważne jest, żebyśmy w bliskości świąt, tych świąt, które będziemy przeżywać za kilka dni, w odniesieniu do tej niedzieli, którą przeżywaliśmy w ubiegłym tygodniu, niedzieli Gaudete, żebyśmy z wielką radością potrafili spotkać się z Bogiem, potrafili spotkać się z drugim człowiekiem, żeby to właśnie On w jakiś szczególny sposób odcisnął jakiś znak, jakiś symbol na tym naszym spotkaniu, żeby to nasze spotkanie było przeniknięte właśnie Bogiem.
Tak, Bogiem, który uczy nas przede wszystkim wybaczać, bo te nasze relacje często są poranione. I gdy spotkamy Jezusa, gdy On się narodzi w naszym sercu, to to, co jest trudne, to, co jest ciężkie, staje się lekkie i słodkie.
Właśnie dzisiaj ludzie na prezenty często kupują sobie jakieś słodycze. Natomiast my widzimy, że w tym roku przeżywać będziemy wyjątkowe święta. Święta, które są umiejscowione w roku miłosierdzia. Jest to czas wielkiej łaski, która ważne, żeby gdzieś nie uciekła nam. Spotkanie z Jezusem, który chce przyjść do każdego z nas, żeby nasze życie przemienić, żeby to spotkanie było spotkaniem zupełnie nowym dla każdego z nas. Nie tylko na chwilę, w święta, ale żeby ono pozostawiło taki niesamowity znak. Znak tego, że Bóg miłosierny przychodzi do każdego z nas. Przychodzi do mnie, przychodzi do Ciebie.
Przychodzi do każdego z nas.
Jak osadzić tą Ewangelię w realiach dzisiejszego świata?
Potrzeba, abyśmy zobaczyli, że to Bóg przychodzi do nas, ale nie tylko do nas, bo do naszych bliskich, do drugiego człowieka. I ważne jest, abyśmy Go właśnie spotkali w drugim człowieku, tak jak Maryja spotkała Elżbietę.
W centrum świąt Bożego Narodzenia znajduje się nowonarodzony Jezus. Wyjdźmy z naszych zahamowań, obwarowań, tego wszystkiego, co nas ogranicza i wejdźmy w radość spotkania z Jezusem. Jezusem, który przychodzi do każdego z nas.